Halo, dzień dobry, witam wszystkich i przedostatnim gościem mojego programu jest przez wszystkich wyczekiwany poseł Janusz Korwin-Mikke. Dzień dobry, panie pośle.
Kłaniam się, witam.
Przypominam, dlaczego się tutaj wszyscy zebraliśmy. Zbieramy pieniążki na chorego chłopca, na Eryka Kopczewskiego, który zbiera na operację w Stanach Zjednoczonych. Link do zbiórki jest w opisie i tutaj wszyscy wpłacający się wyświetlają. Do tej chwili zebraliśmy 2811 zł i 32 grosze. Dziękujemy bardzo. No to przechodzimy do polityki i nie sposób inaczej zacząć niż o przepowiedni Janusza Korwin-Mikke i powiedział, gdzie pan powiedział w programie Woronicza 17, bodajże miesiąc temu, co się stanie 8 listopada. W tym wszyscy nie wiedzieli, o co chodzi, w tym ja, przyznam się, chapeau bas, bo powiedziałem, co pan poseł mówi, o czym pan poseł mówi, a teraz zwracam honor.
Ależ pan też pewno nie wie, o czym ja mówiłem. Ja nie mówiłem o żadnych uchodźcach.
Już teraz wiem, o zbirze pan mówił.
Mówiłem o tym, o Sybirze, mówiłem o tym, że Białoruś traci niepodległość i będziemy mieli na granicy wojska rosyjskie. I to jest sprawa ważna, to jest 3000 uchodźców, to jest duperel, w ogóle nie ma o czym mówić. Natomiast ten 99% i tak by uciekło do Niemiec, a resztę nikt by nie zauważył. Nie ma żadnego problemu, jest tylko nieudolność rządu naszego, który chce świadomie, który chce robić sobie tutaj popularność zyskiwać, że on broni nas przed bandą uchodźców. I to rząd co robi i tyle. I niestety trzeba go popierać, no bo co robić. Natomiast to, o co mi chodziło, to to, że likwiduje się niepodległość Białorusi. Łukaszenka się prawie 20 lat bronił przed utratą stołka, no bo to o to mu chodzi, prawda? To jest jasne. No i bronił się, no i w końcu jego ekscelencja Włodzimierz Putin trzasnął pięścią w stół i powiedział dość wygłupu, przecież z niego się już śmiali. Prasa rosyjska ze śmiechu się trzęsła, że ile razy to prezydent Białorusi obiecywał, że już, już, prawda, tu już wstępuje, do tego zbiera, już to wszystko działa. Po czym Putin wyjeżdżał, a on wszystko odkręcał. <laughs> Także no w tej chwili już mu się nie uda chyba odkręcić. Już sam zresztą powiedział, że rezygnuje, także.
To powiedział pan nieudolność rządu. To co zrobiłby poseł Janusz Korwin-Mikke, żeby rządził?
Co bym zrobił? No normalnie. Po prostu jakby chcieli sobie jechać do Niemiec, to by sobie jechali do Niemiec, a jak ktoś chce być w Polsce, to musi mieć wizę polską, no i tyle.
Czyli zezwoliłby pan na nielegalne przekroczenie granicy polskiej?
Dlaczego nielegalne? Nie, całkowicie legalne, niech se jadą.
No jak legalne?
A co?
No bez żadnych papierów, no nielegalnie przekroczę.
Dlaczego dać im wizę turystyczną, tranzytową do Niemiec i do widzenia. No.
No to wtedy tak. Wtedy tak, ale bez tych wiz byłoby nielegalne.
No to oczywiście, no, co nam szkodzi jeden papierek przybić? One zapłacą tam po $5 za każdą wizę i koniec.
A słyszał pan, jak na granicy polskiej, co żołnierze robią właśnie z tymi osobami, które są nielegalnie, które nielegalnie przekraczają granicę? Metoda InPostu, metoda InPostu.
No, lekarze nie wiem, lekarze bez granic twierdzą, że uchodźcy byli kopani, bici i ten. I bardzo, bardzo nieprzychylnie się wyrażają, no bo mają tylko relacje tylko z jednej strony granicy, bo do Polski nie wpuszczają, więc widzą to, co się dzieje z drugiej strony.
To właśnie
A tam się przychodzą, jęczą, że są pobici.
pan Otoka.
Metodą impostu? Na czym polega metoda impostu?
Już tłumaczę. Opowiedział pan Otoka Franckiewicz, ja u niego tam na materiale to widziałem, ale dzisiaj to powtórzył, że osoby, które nielegalnie przekraczają granicę, są przechwytywane przez Wojsko Polskie, przez obronę terytorialną i są pakowani do ciężarówek. Jest plandeka i są ci uchodźcy przewożeni, są no po prostu na terenie Podlaskiego jest, jedzie się z nimi i podjeżdżają znowu do białoruskiej granicy, zdejmują plandekę i mówią: Germany, Germany, go, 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 Germany. No i wracają znowu na białoruską granicę.
<laughs>
Nie wiem, czy to prawda, pan Otoka Franckiewicz zapewniał mnie, że to prawda.
Genialne. Może.
Dalsze pytania. Słyszał pan na pewno o pani Maj...
Ale czy pan zdaje sobie sprawę, że 20 tysięcy ludzi spokojnie tę granicę przekroczyło, że
Tak, bo oni przekraczali od bardzo dawna, od początku tak chyba kwiecień tego roku, to wiem.
dają, to tylko kompletni idioci, jakaś biedota tam siedzi i koczuje, natomiast cała reszta zapatrzyła się, to kosztuje 20 zł w nożyce do cięcia metalu, mają przewodnika. Panie, oni przyjeżdżają z Iraku, mają pieniądze, mają wszystko, dzwonią po mikrobus <laughs> i odjeżdżają, umówiony już z przewodnikiem, także zamożniejsi.
Znaczy się nie zgodzę, że idioci, powiedziałbym bardziej pechowcy, bo żeby wybrali się, przepraszam, szybciej, to by udało im się bez problemu przekroczyć tą granicę, a teraz nie mają wyjścia i po prostu siedzą na tej granicy. I są wykorzystywani przez Łukaszenkę jako żywa amunicja, bo
No tak, no tak, no tak.
co by nie mówić, Łukaszenka genialnie to sobie wymyślił, chociaż pan Otoka Franckiewicz powiedział, żeby genialnie to wymyślił, to od razu wypuściłby taką liczbę jak ostatnio, a nie tak pojedynczo.
Gdyby on był genialny, to by znów się wykręcił od Putina, ale się już nie zdołał tym razem. Proszę zwrócić uwagę, że on już obiecywał coś 5 czy 6 razy, prawda, że już ten zbir się uruchomi, prawda, już następuje. I za każdym razem się wykręca, ale tym razem jego ekscelencja Włodzimierz Putin miał bardzo silne argumenty. Po pierwsze, uruchomił Nord Stream 2 i w każdej chwili może zaprzestać przesyłu ropy i gazu przez Białoruś. A po drugie, było to na dzień przed manewrami Zachód 21 i wojska rosyjskie wkraczały na Białoruś, no i potem mogły już z niej nie wyjść, nie?
Co to znaczy dla Polski, jak już Białoruś nie będzie niepodległym krajem?
Jest to katastrofa. PiS doprowadził, właśnie PO też, PO robił to samo. Doprowadził do katastrofy, doprowadził do tego, że Polska znalazła się między Niemcami a Rosją. Byliśmy między Niemcami a Rosją, co było tragiczną sytuacją. No i w wyniku rozpadu Związku Sowieckiego udało się znaleźć między Ukrainą i Białorusią a Niemcami. Teraz będziemy znów między Niemcami a Rosją. Ze wszystkimi skutkami.
Okej, przejdźmy teraz do polskiej polityki, a konkretnie planu gospodarczego Prawa i Sprawiedliwości, czyli Nowego Ładu. Jak pan się zapatruje w ten program?
Znaczy, może niech pan pogada na ten temat lepiej z kolegą Mentzenem, który zdaje się po mnie będzie o 20, bo więcej powie o szczegółach.
Tak, też porozmawiam.
Natomiast wie pan, no, ja wiem z doświadczenia, że jak pan Morawiecki ogłosi plan, to on go nigdy nie realizuje, w związku z czym specjalnie się tym nie przejmuję. Myślę, że to i tak z tego nic nie wyjdzie, i tak z tego nic nie wyjdzie.
No bo zapowiedź chyba była na styczeń, a mamy już prawie grudzień.
Natomiast
To tak z miesiąca na miesiąc wątpię, żeby wprowadzili.
no, coś tam pewno wprowadzą, żeby się nazywało, że wprowadzili. Natomiast no, będzie to na 100% głupota, bo to przecież, nie wiem, to w części jest powtórzenie tego, co robił Roosevelt w Nowym Ładzie w Ameryce, prawda, czyli budowa socjalizmu nowymi środkami, a częściowo to rdzenne pomysły pana Morawieckiego. Przypominam, że o ile się nie mylę, jeszcze nie jest wbita łopata pod lotnisko centralne, najważniejsze w całej Europie i świecie lotnisko gdzieś tam w szczerym polu.
A co właśnie, co się dzieje z CPK, bo ucichło?
No nic się nie dzieje po prostu. Istnieje dyrekcja tego CPK i pobiera pensję, no i to jest istotne z tego wszystkiego. Natomiast przypominam, że lotnisko w Berlinie, też budowane przez państwo, no, miało opóźnienie 15 lat chyba, albo coś takiego. Więc jeżeli Niemcy mają takie opóźnienie, to ile będziemy mieli, to nie wiem. No głupi tunel tutaj w Warszawie na Ursynowie, prawda, już ma opóźnienie 4 miesiące, bo nie potrafią go odebrać. Także <laughs> to jest po prostu niepoważne. Ja pamiętam, jak pokazywałem w internecie, jak Chińczycy robili lotnisko w jakiejś prowincji, do której ciężko było dojechać, więc zrobili lotnisko, teren był górzysty, więc po prostu obcięli trzy wierzchołki trzech gór, zasypali dolinę między nimi tą ziemią i zrobili na tym wszystkim bardzo ładne lotnisko. No i tam koszt, tam powiedzmy sobie 300 milionów dolarów, nie pamiętam ile. Internauci od razu powiedzieli 3 razy mniej niż <laughs> lotnisko w Polsce na równym terenie. Także.
Mam pytanie, znaczy pytanie. Rozmawiałem z panem Frąckiewiczem i zapytałem go, jak się współpracowało z panem Korwinem. Więc odwracam pytanie i zapytam pana Janusza, jak się współpracowało panu z panem Otoką Frąckiewiczem?
Mnie dobrze, ale szefem mojej kampanii był kolega Wipler i on nie był z niego zadowolony. A mnie się dobrze pracowało.
Bo w samych superlatywach o panu mówił pan Otoka, że jest pan bardzo inteligentny i ciekawym człowiekiem do rozmowy.
Tak jest. On też zresztą jest bardzo interesujący. No.
Jeszcze wracając do Nowego Ładu, bo zadałem to pytanie w kontekście, czy PiS Nowym Ładem wygra kolejne wybory, czy sobie załatwi zwycięstwo w kolejnych wyborach.
Bo ja wiem, no, wybory będą przypuszczalnie na wiosnę, ewentualnie na jesieni, to różnie, różnie tutaj wróble ćwierkają na dachach. No, zobaczymy, nie sądzę, bo raczej nie Nowy Ład, tylko zrobią 15 i 16 emeryturę albo coś takiego.
No to pytanie, czy PiS wygra kolejne wybory, to jak pan obstawia wynik Konfederacji w przyszłych wyborach?
Trudno powiedzieć, no, PiS robi co może, żeby nam zaszkodzić. Nawet nie tak bardzo złośliwie, bo z drugiej strony oni sobie zdają sprawę, że w większości absolutnie mieć nie będą, że będą potrzebowali sojusznika, a ciężko im będzie rozmawiać z kimś tam, więc na wszelki wypadek liczą, że może i z nami coś im wyjdzie. Więc tak nas zwalczają na pół
No właśnie, bo jeżeli mielibyście wysoki procent, no to ktoś musi z wami utworzyć rząd, jeżeli otrzymacie tyle mandatów, że bez was tego rządu nie będzie dało się ułożyć. Co wtedy? Czy pójdziecie na koalicję z PiS-em?
To jest możliwe, no ale trudno sobie wyobrażać, że będziemy robili rząd z panem Zandbergiem, prawda?
Raczej ja jestem zwolennikiem tezy, że trzeba pozwolić działać rządowi mniejszościowemu i po prostu w zamian za ustawy, prawda? Wy se rządźcie, ale ta ustawa, ta ustawa, ta ustawa, bo jak nie, to was obalimy, nie?
Bo pan kiedyś w jakimś wywiadzie powiedział, że to ten mniejszy w koalicji ma więcej do gadania, bo bez niego ten większy nic nie może zrobić.
No to tak chyba tego nie ująłem, ale rzeczywiście tak jest. Mamy nie dość, że najgłupszy ustrój na świecie, czyli półdemokrację, to jeszcze mamy ją w wydaniu parlamentarnym, co oznacza, że jeżeli PiS miałby 231 mandatów, a my 200, to nic nie możemy zrobić. A jak PiS będzie miał 228, a my będziemy mieli 4, to my rządzimy Polską, bo te 4 mandaty są niezbędne do utworzenia rządu. Także jest to absolutnie idiotyczny ustrój, no ale co robić? Nie ja go wymyśliłem.
Mamy pytanie z czatu. Jak pan się zapatruje na to, że młodzież aktualnie idzie w kierunku lewicowym?
No, tak samo jak PO, czyli KLD jeszcze wtedy się nazywali. KLD zrobiło co mogło, żeby obrzydzić ludziom kapitalizm, tak PiS robi co może, żeby obrzydzić ludziom patriotyzm, prawda, Polskę i tak dalej. I mu się to udaje.
Ktoś zadał pytanie, jak to jest, że koalicjant, który był, jest 3 razy słabszy, zdobył aż 5 mandatów poselskich i wystawił kandydata na prezydenta, który zdobył do tego tyle procent głosów, ile pan łącznie przez 20 lat.
Ale nie wiem, o jakim koalicjancie pan mówi?
Nie mam pojęcia. Przeczytałem pytanie, bo ktoś cały czas pisał te pytanie. To przechodzimy dalej. Już tylko znajdę pytanie.
Może chodzi o pana Kukiza, ale
No właśnie, a propos pana Kukiza. Co z panem Kukizem się stało?
nie wiem. Nie widuję go. Znaczy widziałem go w kuluarach Sejmu raz.
Znaczy to bardziej nie, że jak z polityka wolnościowego stał się politykiem przybudówką PiSu tak zwaną.
A przybudówka czasami pokazuje kolce. Zwracam uwagę, że dzięki Kukizowi udało się Konfederacji obalić ustawę o TVN-ie, prawda?
Tak, ale pan kiedyś pokazywał w debacie prezydenckiej chyba, że JOW-y nie działają, tak? A pan Kukiz za wszelką cenę chce te JOW-y wprowadzić.
Tak.
Czy jest szansa na wprowadzenie tych właśnie JOW-ów w Polsce?
No i
Bo to jest jeden właśnie z jego tam zapowiedzi.
No ale to chyba wymaga zmiany konstytucji, bo tam jest w konstytucji napisane o wyborach proporcjonalnych.
Okej, czyli pan Kukiz nie ma żadnych szans, żeby to zmienić. I to tak naprawdę jest
Ja nawet szczerze mówiąc nie pamiętam, ale to chyba jest w konstytucji, że są proporcjonalne.
Ja nie wiem, ale być może. Tak, no proste, demokratyczne, tajne, tak, to w konstytucji raczej jest zapisane. Pytanie, jak zapatruje się pan na współpracę z kolegami narodowcami? Jak wygląda współpraca w Konfederacji?
No, męska, męska, trudna współpraca, z tym, że obie strony mają pewien wspólny interes, więc staramy się sobie zanadto nie przeszkadzać. Mamy w końcu wspólnego wroga i to potężnego, właśnie kilku potężnych wspólnych wrogów, a to bardzo jednoczy.
A co później, jakbyście doszli do władzy, a różnicie się w kilku aspektach, a już nie będzie wspólnego wroga?
No, to potem będzie bardzo poważny problem. Bardzo poważny problem i no, żadna ze stron nie zdoła przeprowadzić swoich postulatów, prawda, w całości. Będą musiały być kompromisy, a kompromisy to wie pan. Jak to głosi prawo Sullivana, każda instytucja, która nie jest bardzo starannie pomyślana jako prawicowa, z biegiem czasu stanie się lewicowa. Więc jeżeli będzie ta koalicja będzie robiła kompromisy, no to to już na pewno zejdzie na lewo.
Bo na początku nie wiadomo było, czy Konfederacja będzie jednym kołem, bo jeszcze pamiętam po wyborach były dywagacje, czy będzie koło Partia Korwin, koło Ruch Narodowy i Grzegorz Braun jeszcze gdzieś. A jednak...
Nawet proponowałem, żeby pożyczać po jednym pośle z naszych dwóch kół kolegów Braunowi, żeby też miał rotacyjnie, żeby też miał koło wtedy.
<laughs> Tak?
Ale mielibyśmy wtedy 3 razy więcej pomieszczeń, 3 razy więcej czasu do przemawiania.
Ale to w sumie nie głupie byłoby.
Wcale nie takie głupie. Z kolei by to część wyborców by wtedy zaczęła wrzeszczeć, że głosowali na Konfederację, prawda, a nie na Korwin plus narodowcy plus Braun. Także no, różnie to mogłoby być. No. Na razie nie jest źle.
To jak to jest, że byliście zapowiadani jako partia, która najszybciej się jakby rozpadnie, która się podzieli, a aktualnie po 2 latach jesteście jedynym kołem, klubem, który nie robił żadnych transferów.
No tak, bo powtarzam, my jesteśmy jedynym ugrupowaniem prawicowym. Nas dzieli przepaść od całej reszty. Oczywiście się różnimy tak samo jak Partia Republikańska w USA. Przecież tam są też skrzydła, które się różnią znacznie bardziej niż my z narodowcami na przykład, z panem Braunem. Znacznie bardziej, są w jednej partii przecież, więc u nas też. Także my też trwamy, bo cała reszta to jest jakaś lewicowa banda, która chciałaby rozdawać tam nieciutko tego, tu tolerancja i tak dalej. Bo bardzo starannie trzeba odróżnić liberalizm od tolerancji, prawda? Bo liberalizm polega na tym, że jest bardzo mało praw, ale trzeba je wykonywać, bo jak się ich nawet tej małej ilości praw nie będzie wykonywało, to będzie anarchia kompletna, nie? Natomiast tolerancja polega na tym, że można prawo łamać jak się chce, natomiast no, rząd reaguje na to zwiększaniem ilości praw w nadziei, że przynajmniej któreś z nich <laughs> będą ludzie przestrzegali. No i robi się potworny bałagan. Także my jesteśmy liberałami w sensie klasycznym, czyli nietolerancyjni, absolutnie nietolerancyjni. Konserwatywni jesteśmy, a to są narodowi konserwatyści. Prawda? Więc to też nas dużo łączy. Braun jest ultrakonserwatystą. Ja zresztą, prawdę powiedziawszy, jestem raczej reakcjonistą niż konserwatystą, żeby tam być ścisłym.
Pytanie od Piotra Lotera. Aktualna polityka jest bardzo mocno połączona ze sobą. Czy nie sądzi poseł Mikke, że postulaty nie będą blokowane przez światową finanserię?
Finansjerem. To znaczy, jeżeli byśmy doszli do władzy, to światowa finansjera może nam na ogonek naskoczyć, także co nam może zrobić? Na Chińczyków też krzyczeli, jak widać Chiny sobie dają radę i niedługo będą potężniejsze, znaczy bogatsze od nas, potężniejsze od Stanów Zjednoczonych, bo nie wchodziły w żadne komeraże ze światową finansjerą i po prostu robiły swoje. Z tymi ludźmi nie ma co rozmawiać, a po prostu robić swoje.
Pablo Popowa pyta, panie Januszu, jak zdrowie?
Dziękuję. Noga się zrasta. Także.
Bo w Sejmie dzielnie pan walczy i mimo przeciwwskazań nawet stoi pan na tych konferencjach i no...
No fajnie. No mam zwolnienie lekarskie, ale czasami się zwlekam z łoża boleści.
Znaczy, powiedział pan gdzieś, że jeżeli będzie głosowanie w sprawie, której jeden głos coś będzie mógł zmienić, to przyjdzie pan na głosowanie. I moim zdaniem niedawno było takie głosowanie nad akcyzą, nad podwyższeniem akcyzy, gdzie tam naprawdę małe różnicy tych głosów.
No ale tam nie było sytuacji, że jeden głos może to zmienić.
No, ale przez absencję większości posłów opozycji mogła być taka sytuacja.
Pytałem się kolegi Kuleszy, czy jest taka sytuacja, że mam przyjść. Powiedział, że absolutnie nie muszę, więc nie przyszedł.
A, czyli pan zainteresował się tą sprawą.
Nie, no oczywiście, ja cały czas przecież jestem na łączach i
Pytanie od byle jaka nazwa. Jakie plany wobec Polski ma Rosja?
No, przede wszystkim przestać wysłuchiwać ze strony Polski jakichś bzdur, no bo przecież my wygadujemy na Rosję rzeczy niestworzone, kompletnie niestworzone i ja prostując tylko te bzdury od razu wychodzę na agenta Putina, prawda? Bo nie mogę znieść, jak się wygaduje głupoty. Prawda jest najważniejsza, prawda nas wyzwoli. Prawda? Nie można budować polityki na fałszach. Na przykład z kim bym nie rozmawiał, to wszyscy mówią, tak, to wszystkim zarządza Putin. Putin z tym nie ma nic wspólnego, z całą tą aferą z uchodźcami. Natomiast nie wiem, czy on nie ma w tej chwili interesu, żeby się tym to wzmóc, dlaczego, ale nie żeby pomóc Łukaszence, tylko przeciwnie, przeciwko Łukaszence, bo im większy będzie bałagan na ulicy, na granicy, tym bardziej ludzie nie zauważą, że oto właśnie Rosja połyka, a nie niepodległe państwo. Zobaczycie, jego ekscelencja Aleksander Łukaszenka, póki jeszcze rządził, <coughs> formalnie nadal jest prezydentem zresztą, Białorusią, poprosił Rosję o przysłanie wojsk na granicę z Polską. Tak proszę wyobrażać, przyjeżdża pół dywizji rosyjskiej, bierze tych uchodźców za halc i do samolotów do Iraku. No i trzeba będzie pisać im jeszcze podziękowanie, prawda?
I ostatnie pytanie, dość humorystyczne, ale nigdzie nie widziałem wyników tego eksperymentu. Co wyszło z fast foodami, z dietą fast foodową?
Schudłem chyba o 7 kilo. Poza tym czułem się normalnie. Źle się poczułem, bo przez jakiś czas piłem również wyłącznie te takie sztuczne napoje i to mi źle zrobiło.
Słodkie napoje.
Więc przyszedłem, nie, tam słodkie to mogę pić, tylko one były sztuczne zupełnie. Wody nawet nie piłem, piłem wyłącznie te różne 7-upy i tak dalej, co dają w fast foodach i to rzeczywiście źle się czułem. To jak przyszedłem na wodę, to od razu wróciło mi zdrowie.
I jeszcze już naprawdę na koniec, jak pana występ w kanale sportowym? Czy już coś ruszyło, bo już dawno był zapowiadany, a dalej nie ma żadnych informacji na jego temat.
A o nic o tym nie wiem w żadnym kanale sportowym.
Pan Mentzen był, co wtedy pan Stanowski.
A to proszę pytać kanału sportowego.
Albo pan wtedy dzwonił do pana...
A, pan Stanowski, tak.
Tak.
Tak, dzwoniłem do pana Mentzena, nie wiedziałem, że to jest aktualne. Myślałem, że ja widzę go, że tak powiem,
<laughs> Z odtworzenia.
z tym, że dzwonię do niego po programie. Nie myślałem, że to trwa 3 godziny.
<laughs> No dobrze, dziękuję bardzo za rozmowę. Moim gościem był poseł Konfederacji Janusz Korwin-Mikke. Dziękuję, panie pośle.
Dziękuję, kłaniam się. Do zobaczenia.